Halo, halo, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Baph, a przed wami Gothic Remake Demo Nyras Prolog. Cóż mnie podkusiło, żeby sprawdzać sobie demo zremakeowanego Gothica, remake'u Gothica. Myślę, że w jakiś sposób sentyment i fakt, że chyba to demo w porównaniu do poprzedniego teasera ma już przedstawiać jakąś tą koncepcję e, klepniętą. Ja mam straszny sentyment do Gotików. Jedynka, dwójka, trójka, Arkania ostatecznie również, ale... Ach. Jest demo stworzone, aby pokazać niektóre z głównych cech Gothic jeden Remake, ale gra jest nadal w fazie rozwoju, więc będzie zawierać, może zawierać błędy i usterki. Pełna wersja podąża za fabułą, strukturą i duchem oryginalnego Gothica z bezimiennym bohaterem jako protagonistą i to jest coś, co będę chciał pewnie zweryfikować po premierze Gothica. Sprawdzimy na razie. Kolonia karna, tak, oczywiście. Mhm. Nazywasz się Nyras i właśnie przybyłeś do kolonii. No, niech będzie, że im wierzę, nie? Jakby jestem w stanie im uwierzyć, nie? <laughs> O, tak. Ciekawość, ciekawość, strasznie. Um, proszę nie narzekać, że bohater w demie nie wygląda jak nasz ukochany bezimienny. God damn it. Zabrali mi argument. E, ciekawość strasznie mnie strasznie mnie atakuje, wiecie? Oj, oj, oj.
Wciąż żyjesz? Dobrze. Jestem Diego.
Jestem...
Nieważne, kim jesteś, ziomek.
Nikogo tu nie obchodzi twoje imię, chłopcze. Chyba że dasz im ku temu powód. Słuchaj, zwykle to ja pokazuję świeżakom, co jest co. Ale lawina odcięła nas od doliny, więc mam teraz ważniejsze sprawy na głowie. Nasi ludzie mają oczyścić ścieżkę, ale znając ich, zajmie im to parę dni. Znajdź sobie miejsce na obóz, bo spędzisz tu trochę czasu. Wszystko jasne?
Okej.
Mogę jakoś pomóc?
Dzięki, ale nie.
Mógłbym rozbić obóz gdzieś tutaj?
Nie. Ten plac wymian należy do starego obozu. I dopóki nie staniesz się jednym z nas, nie możesz się tutaj włóczyć po zmroku. Znajdź sobie jakieś dobrze osłonięte miejsce.
Okej.
Nasi chłopcy widzieli w pobliżu kanionu cieniostwora. Uważaj na nie. Polują w nocy.
Rozumiem. Dzięki.
Jasne. Witamy w kolonii.
Witamy w kolonii. <laughs> Haha. No jest bariera. Troszkę, e, troszkę może za chwilę zjadę z, z ustawieniami graficznymi.
To kiepski pomysł. Jeśli znajdą mnie tu śpiącego, to już po mnie.
No, szabrujemy. Na dzień dobry szabrujemy. Słuchajcie. To jest na pewno to w jakiś sposób ciekawy wstęp. Zoom optyczny. Nie ma co tutaj za dużo szabrować. Troszkę, troszkę.
Wybacz, że cię zatrzymałem. Jak sytuacja? Znowu próbowali nas okantować na zbożu, sucze syny. Na dnie są trzy zarobaczone worki. Założę się o dziesięć bryłek rudy, że będą udawali zdziwionych. Tylko trzy? Myślałem, że będzie gorzej. Więc pozwolimy im dalej dymać nas bez mydła? Zgadza się. Dokładnie tak, jak my dymamy ich. Zauważyłeś, że beczki z rudą z tego miesiąca miały wyjątkowo grube dno? Ha, więc chcesz mi powiedzieć, że... <laughs> Że beczki miały wyjątkowo grube dno. Tylko tyle wiem. To wszystko gierki, świstak.
Hm.
Oni dymają nas, a my ich. I tak to się toczy, dopóki bogowie nie odwalą kij.
No dobra.
Ale z siebie poeta.
Jest to demówka.
Dobra.
Cóż, pora rozpocząć nowe życie.
Jest to demówka, więc nie będziemy się tutaj w jakiś potężnie niebywały sposób, słuchajcie, mocno wsłuchiwać w dialogi i w zarys jakikolwiek fabularny, bo jak zostaliśmy poinformowani na początku, to jest to le. Zobaczcie, jak ścina. Wygląda całkiem ładnie, nie? Jakby spójrzmy w tą stronę i jest to ciekawy widoczek. Nie wiem, czy to ten wodospad, czy za chwilę mi się to poprawi, a jak nie, to, to zrobimy sobie przerwę na zmniejszenie. O, może w ogóle zrobimy sobie przerwę na zmniejszenie. Dużo, dużo lepiej na ustawieniach średnich. Mimo wszystko na ustawieniach średnich bardzo ładnie to wygląda, a uzyskałem dość sporą płynność. No, yy, jakość była na poziomie Gothic, czyli zakładam, że prawie, że ultra. Dlatego pewnie mieliśmy problem. E, Okej, słuchajcie, widokowo wygląda to fajnie, ładnie. No wiadomo, nie są to tekturowe góry z Gothica jeden czy dwa. E, ale robi to jakieś wrażenie, jeżeli chodzi o graficzkę. No, dlaczego by i nie? Dlaczego by i nie? Hmm. Czekajcie.
Tam góry ktoś jest, to może i niekoniecznie. Ale z ciekawości sprawdzę. O, ho, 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 ho. Z ciekawości sprawdzę. Nie, dobra, bez sensu. Chyba że... Dobra, może, może nie będę za dużo kombinował. Ciekawe, czy w tym e, Gothicu będzie również e, zawarty nasz największy wróg z poprzednich Gotików. Mm, czyli drabina. Drabina. Słuchajcie, sekundzie. Nie chciałbym, żeby było za cicho, nie? Ja wiem, że Kirej to może y, teraz w montażu sobie tam y, elegancko, słuchajcie, y, poprawić. Może sobie poprawić. No, może poprawić y, mi to w montażu. Co dostaliśmy? Wytrych? <laughs> Okej. Okay. Moneta. No tak, w <clears throat> tym świecie monety są nic nie warte, bo najsensowniejszą i, e, e, i główną e, walutą, jak i nie tylko w Gothicu pierwotnie były bryłki rudy, magicznej rudy. Ale w takie super mm, retro kwestie nie będziemy się zanurzać, słuchajcie. W każdym bądź razie tak, monety w Gothicu, w, w, w oryginalnym Gothicu jeden były bezużyteczne i jak widzę tu również. E, żeby nie patrzeć co chwilę na O B S-a, zmuszony jestem... Okej. Znaczy się... A, dobrze, okej. Coś tu mamy. To jest kilof. Dobra, kilof. Kilof jest w porządku. Jeszcze przejdziemy sobie kawalątek. Tak, może dla, dla zasady.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby się tam teraz zapuszczać tak yy, mega, mega w głąb. To, o, ty. No dobra. Mamy już jakąś broń, mamy już jakąś podstawową broń. E, jedna z kwestii, która może mi się nie podobać, jeżeli nie będzie zmieniona, to to, że automatycznie założył mi tą broń. Ja niekoniecznie jestem za tym. Pozwiedzamy troszkę sobie, słuchajcie, okolice. No jest czysty sentyment, słuchajcie. No jest, kurczę, czuję w gnatach, że... Um, że po premierze tego Gothica, niezależnie od tego, jakie będą wszechobecne nastroje, jeżeli chodzi o grę i o starych wyjadaczy Goticzka, no to ja, ja czuję, że będzie, będzie z mojej strony grane. Nawet jeżeli nie, nie będziemy tego nagrywać, to prawdopodobnie uderzę sobie, uderzę sobie w prywatnie w gameplay. W imię tego sentymentu, słuchajcie, ja nie będę mówił, że to może być prawdopodobnie przegenialny R P G i, i Game of the Year i tak dalej. Nie będę ani <laughs> sobie robił nadziei, ani, ani nikogo próbował oszukiwać. U mnie działa mega, mega, mega sentyment i no ja tego nie przeskoczę. Co to jest? Bandita? Bandyta? Nie, to nie bandyta. Jakiś ziomuś.
A kim ty niby jesteś, na Beliara?
Jestem...
Nie o imię pytam. Nie wyglądasz mi na członka któregoś obozu. To co, jesteś kopaczem? A może dopiero co cię wrzucili?
Dopiero mnie tu wrzucili. Szukam bezpiecznego miejsca na nocleg.
To idź do starego obozu.
Tamten Warantczyk powiedział, że muszę poczekać, aż kopacze oczyszczą szlak.
No to zaczekaj. Słuchaj, nic ode mnie nie dostaniesz, więc nie zawracaj mi dupy.
<laughs> Ojej, wiecie co, strasznie fajnie jest y, usłyszeć y, polski głos y, w Gothicu. Y, To jest, y, ja wiem, powtarzam się, ale u mnie to jest naturalne. Y, Ogromnym sentymentem darzę po prostu polskich voice aktorów powiązanych z Gothiciem. E,
Hmm. To miejsce się nada. Ale ktoś już z niego korzysta. Może jeśli go znajdę.
e, wielkim, wielkim sentymentem w ogóle polski, polski dubbing. W klasycznym Gothicu był on e, przegenialny. E, choć mam wrażenie, że miejscami równie drewniany, co i sam e, sam Gothic. Póki co, słuchajcie, no wygląda to bardzo ładnie. Robi wrażenie, naprawdę robi wrażenie. I e, myślę, że zachwycanie się tutaj tym tematem e, nie jest w jakiś sposób mm, nie jest w jakiś sposób chyba negatywne. Wiecie co? Dobra, ostatecznie spróbuję sobie przejść dalej. Rzeczywiście w stronę starego obozu. No bo jakby w pierwszym Gothicu cała e, przygoda, cała przyjemność zaczyna się właśnie od momentu, w którym staramy się zostać członkami starego mm, obozu. Okej, tam są ścierwojady chyba. Chłodnia się może przydać. Czy tu nie leżą bryłki rudy przypadkiem? O właśnie, nasza pierwsza poważna waluta e, wjeżdża, e, słuchajcie, do kieszonki. E, zobaczymy system walki teraz. No mam dwuręczny kilof, więc,
Hej, ty!
więc walka z ścierwojadami.
Chwileczkę. To ciebie właśnie do nas wrzucili, prawda? Nie musisz nic mówić, już wiem. Masz wypisane na gębie pytanie, w co ja się kurwa wpakowałem. <laughs> Pewnie już wiesz, że tu utknęliśmy.
Tak, szukam bezpiecznego miejsca na nocleg. Podobno łazi tu jakiś cieniostwór.
To prawda, też go widzieliśmy, wielki skurwysyn. Hmm, co powiesz na układ? Pomożesz mi upolować to stado ścierwojadów, a my podzielimy się z tobą jadłem i będziesz mógł się przespać przy naszym ognisku. Jest w starym obozie górniczym naprzeciwko zalanej kopalni. Nieźle osłonięte miejsce. Co ty na to?
Okej.
Naszym ognisku?
Tak, jest moje i moich ziomków.
Nie brzmisz, jakbyś był z Khorinis.
Ty też nie.
Okay.
To skąd jesteś?
<laughs>
Krainy centralne?
Może tak, może nie.
Skąd mam wiedzieć, że to nie pułapka?
O,
A wyglądam ci na złego złoczyńcę, który chce ograbić biedną świeżynkę z całego nieistniejącego dobytku? Hm.
trochę tak.
Bez urazy, przyjacielu, ale gdybym miał z tobą problem, już byś nie żył.
A ty co z tego masz? Spokojnie dałbyś radę tym ścierwojadom w pojedynkę.
Aleś ty ostrożny. To dobrze. Po pierwsze, pamiętam, jak sam zostałem tu wrzucony i wszyscy próbowali mnie orżnąć albo zabić. Po drugie, jeśli się okaże, że jesteś choć odrobinę mniej bezużyteczny niż przeciętna świeżynka, mogę ci doradzić, żebyś olał to, co pewnie nagadał ci Diego i spróbował dołączyć do naszego obozu. Nowego obozu. Przynajmniej z nami nie będziesz musiał do końca życia włazić w dupę Gomezowi.
No,
Ale to może poczekać. Najpierw zapolujemy.
brzmi, yy, brzmi jak plan.
Umowa stoi. Jaki jest plan?
Nie potrzebujemy planu. Te ptaszyska są głupie jak but, więc po prostu wpadasz i je zabijasz. Tylko nie daj się otoczyć. Daj znać, jak będziesz gotowy. Wtedy wyruszymy.
No zapolujmy.
Zapolujmy.
Zobaczymy, jak wygląda system walki.
I to właśnie chciałem usłyszeć. Broń masz?
Tak.
Dobrze. No to chodź za mną.
Mam kifola. O, przyjacielu. O nie, e, nie zapisałem. <laughs> Nie. Okej. Tym razem się udało skubnąć kurczaka. Ja na dobrą sprawę chyba nie muszę nic robić, nie? Słuchajcie, podjazd zrobimy do kurczoka. E, fajna, fajna sprawa, że nie muszę chować miecza, żeby mm, żeby sobie pozbierać z nich. Dobra, pogadajmy z Draxem.
Hej, ty!
Co ma?
Dobra robota.
Ehm, no co?
Nieważne, pora...
Jak wygląda?
Mojej postu... Znajdź Jorika i wróćcie tutaj.
Okej.
Hmm? Znajdź Rata. Powinien być gdzieś w kanionie.
Jednego z jego towarzyszy mieliśmy okazję już e, sobie poznać. I wiemy, że jest tu u góry, więc sobie tam szybciutko pójdziemy. E, a ja, patrząc na to, że już dwadzieścia cztery minuty tej cudowności e, mijają, słuchajcie, mm, czy jest coś, co chciałbym powiedzieć na temat tego dema? Na pewno e, demo świetnie, e, świetnie, e, demo świetnie e, oddaje, odwzorowuje i oddaje klimat mm, pierwszego, e, pierwszej e, lokalizacji w Gothicu jeden. I jest to przynajmniej dla mnie piękny, piękny powrót do przeszłości, do, do wspomnień z tak zwanego, nazwijmy to, gamingowego dzieciństwa, gdzie ja się naprawdę przegenialnie, mimo tego, że byłem dość <clears throat> młodym jegomościem, przegenialnie bawiłem się w, w Goticzku. Zresztą myślę, że każdy w okolicach, e, każdy, kto, kto ma urodziny w okolicach lat dziewięćdziesiątych Goticzka kojarzy. To znaczy mam na myśli graczy, tak? Nie, że <laughs> każdy, każdy.
Hej, ty!
Um.
A kim ty? Nie o imię.
Tak, jestem...
Czyżby? Nie potrzebuję pomocy. Zwłaszcza od takiej pizdy jak ty. A już na pewno nie pozwolę obcemu spać przy naszym ognisku.
<laughs> O. <clears throat>
Zamknij już, kurwa, ten ryj.
No musiałem.
No i...
Uuu. No to było do przewidzenia. <clears throat> Ale słuchajcie, jest to dokładnie tak jak w klasycznym Gothicu. Bardzo łatwo sobie zepsuć rozgrywkę w sekundę, nie? Dlatego te częste zapisy są bardzo wskazane. W każdym bądź razie, nie wiem, mój, mój dobry przyjaciel raczej nie byłby zbyt pozytywnie nastawiony <coughs> do tego. O Jezu, kretoszczur! O nie! O nie!
Dwa szczury kreto. Ojej! Dobra. E, tak myślałem. E, nie każdy, słuchajcie, fan <clears throat> klasycznego Gothica będzie się świetnie bawił przy remake'u. <clears throat> Większość, e, większość z tych ludzi e, ma już co najmniej
Hej, ty!
A kim ty niby jesteś na pewno?
trzy dychy na karku. Więc słuchajcie,
Jestem...
Nie.
um, jakby to powiedzieć, czuć, że ten Gothic będzie robiony pod modłę dzisiejszych czasów, unowocześniony, ułatwiony
Tak, jestem nowy. Drax przysłał mnie do ciebie. Mam pomóc w zamian za nocleg w waszym obozie.
Czyż?
bardzo, bardzo intensywnie.
Nie potrzebuję pomocy.
E, może być różnie.
Zwłaszcza od takiej...
Ale przecież...
Ta, ale ze mną przykro mi. Ale powodzenia życzę.
No dobra, za twardym się nie dogadaliśmy. Mm. Więc tak, y, może być ciężko przekonać, y, wiecie, um, hmm, takich zatwardziałych fanów. No ale jeżeli chodzi o mnie, <coughs> wybaczcie, <coughs> jeżeli chodzi o mnie, ja tym demkiem jestem w miarę kupiony, nie? W sensie myślę, że tak jak powiedziałem gdzieś na początku materiału, ja usiądę sobie do tego Gothica. Jeżeli nie nagrywając go, to na pewno prywatnie. Na pewno będę śledził to, co się dzieje. Słuchajcie, z tym Goticzkiem. No jestem kupiony, wygląda to ślicznie. Jest grywalne. <laughs> Jeżeli demo jest na tyle grywalne, no to, to powiedzmy, że jest grywalne. Początek tutaj naszej wspaniałej przygody świetnie odwzorowany. Przynajmniej powiedzmy, że <coughs> mniej więcej w miarę zgodny z, z oryginałem. Cóż mogę powiedzieć? Słuchajcie, dla mnie zapowiada się niesamowita przygoda. Zatwardziałe, klasyczne, gotikowe głowy mogą powiedzieć, że jest to już dla nich... Aha, na tym polega kwestia demo, tak? Czyli mamy tutaj jegomościa, który nie puści nas dalej.
A szkoda, bo chętnie bym jeszcze spojrzał sobie na stary obóz. Ale wracając, zatwardziałe gotikowe głowy mogą powiedzieć, że nie, że to już nie jest Gothic, że to już jest po prostu coś, e, jakiś twór, który ma imitować tego Gothica. Ja jestem nastawiony pozytywnie. No, na pewno na premierę będę raczej obserwował e, internetowych twórców, takich jak na przykład Wagon, bo jestem święcie przekonany, że Wagon będzie ogrywał tego Gothica, e, chociaż u Wagona dawno już na kanale nie byłem i nic nie oglądałem. Kajam się strasznie, jest mi przykro z tego powodu, bo czas nie pozwalał tak zaglądać do Wagona często, jakbym chciał. A jego streamy z Gothica uwielbiam. E, I z modów, i nie tylko. E, wracając. E, na początku na pewno będę sobie obserwował <clears throat> mm, będę sobie obserwował, słuchajcie, jak to będzie się miało, e, a potem pomyślimy o zakupieniu, no i, i, i przeżywaniu, <clears throat> wybaczcie, przygody we własnym zakresie. A teraz myślę, że swobodnie <clears throat> wybiła u mnie trzydziesta minuta materiału, więc e, za dużo tutaj nie zrobimy, no bo nie przejdę dalej. Mm, mogę sobie frywolnie ginąć, e, więc o, tak z lekkim spojrzeniem na <coughs> stary obóz plus, to jest już jest dla mnie czas, żebym zaaplikował leki. E, więc e, słuchajcie, ja na, na remake Gothica myślę, że czekam. Jak jest z wami? Dajcie znać w komentarzu, jeżeli e, takie o, strzały e, z demówek i krótkich gierek wam się podobają, to zostawcie e, również ślad, e, swoją opinię w komentarzu. Zostawcie łapkę w górę, suba, jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co sobie tutaj wrzucam. Ja jestem baph, to był e, Gothic Remake Demo Nyras Prolog, dokładnie rzecz ujmując. I ja wam bardzo, bardzo dziękuję za to, że dotrwaliście do końca. E, trzymajcie się cieplutko i widzimy się w następnych materiałach. Na razie i cześć.